CJ, z hazardem nie wygrasz. Tak szczerze to to faja.
Aj!
Jeśli chodzi o security,
Coraz mniej jest tych. Dziękujemy Headlessem za pierwszy miesiąc suba.
Dziad albo pan Tadeusz? Ja nawet nie wiem, co to jest. Co?
Marcinek!
Marcinek przesyła 9 zł i 75 groszy.
Zach, uwielbiam, jakby tak nieprzymuszeni
Dawaj ten rozwój.
No nie wierzę! Kurwa, to się nie dzieje! Nie dzieje się to, kurwa! Nie dzieje się to!
Kacper 03 przesyła 9 zł i 75 groszy.
Idź chuj, idź pan chuj. Pierdol się. Chuj ci w dupę. Jebane. Kurwa.
Ty dziwkarzu jeden!
Odejdź z tą kamerą!
Jesteście gwiazdami programu Zdrały, cieszycie się?